Wypierdalaj!
Filmuj go, kurwa.
Ej, masz kurwa zrobić, słyszysz, bo cię jemnę pionkiem zaraz, kurwa.
Nie zrobię!
Ej, będziemy rzucać go pionkami, dopiero jak się nie będzie chciał robić pity.
Nie zrobię!
No rób, kurwa!
dwadzieścia złotych.
Dwadzie- dziesięć chociaż, dawaj, dziesięć, kurwa, bo cię ściągnę.
Dobra.
Rób, dziesięć, kurwa, jedziesz, jak nie zrobisz, kurwa?
Filmujesz go już?
No, kurwa.
Podkład.
Jedziesz, kurwa, no co? No dawaj, kurwa, bo cię ściągnę.
Nie zrobię, kurwa.
No dziesięć, kurwa!
No, no dawaj.
Buźka music.
Trzy już były. Ty. Siedem. Osiem.
Pokaż twarz.
Pokaż dupę. <laughs>
Aaaa,
Pojebani, kurwa!